Ostatnio przygotowaliśmy domowe lody. Sposób przygotowania jest naprawdę banalnie prosty, tylko trzeba mieć tak naprawdę zamówione foremki wcześniej. Jakieś oczywiście przypadkowe mrożone owoce, u nas to akurat to były blueberry. Najlepiej oczywiście miód, mleko albo i jogurt. To wszystko oczywiście trzeba zblendować na sam koniec. W naszym przypadku użyliśmy Blendigo 3, który Emilia już zna i tak naprawdę każdy z nas to lubi i korzystamy z tego dosłownie praktycznie codziennie. I lepiej się upewnić, że wszystko jest na pewno bardzo dobrze zblendowane. Później oczywiście należy tylko i wyłącznie przelać do foremek, które później oczywiście trafiają do zamrażarki. Zamykamy je na spokojnie, wkładamy patyczki i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście ląduje to w zamrażarce. A co oczywiście najważniejsze, to dzieciakom tak się podoba ta forma zabawy, że pomimo tego, że nam się już foremki skończyły, to i tak więcej chciały tego jeszcze przygotować. No i to oczywiście już nie zamroziliśmy tego, ale miały okazję tak naprawdę to wypić.
Bardzo dobre lody. Nie.
I oczywiście nie tylko Emilii smakują, a tak samo mi i Christine. Smacznego.